Cześć, witamy Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku My To Wiemy. Info dla Polonii w D E. Z tej strony Karolina Chadzińska.
I Damian Krawiec.
W dzisiejszym odcinku będziemy mówić o bardzo ważnym temacie. Zresztą jak w każdym naszym <laughs> odcinku. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o kobiecie w ciąży. Damian, jakie prawa ma kobieta w ciąży? Pomożesz nam rozwikłać ten bardzo ważny temat dla każdej przyszłej mamy.
Super, że się mnie pytasz <laughs> na temat ciąży. <laughs> Bardzo wiele ci powiem na ten temat.
Myślę, że masz duże doświadczenie w tym temacie.
Mam doświadczenie, mam czwórkę wspaniałych dzieci. Powiem tak, ograniczę się do prawnej strony. Wszystko inne zostawię na jakiś inny, na pewno ciekawy odcinek. Tak, jeśli chodzi o ciążę, generalnie super moment i także decydujący moment i wielka zmiana w rodzinie i pytanie jest, co dzieje się z moją pracą. Czy może staram się o pracę lub mam jakąś pracę, jeśli się staram o pracę i mój pracodawca, mam jakąś rozmowę z pracodawcą, a on się pyta, czy pani planuje dzieci.
Czy on w ogóle może o to zapytać?
No właśnie, czy może o to zapytać? No powiem tak, że nie może. Także tutaj jest prawo w Niemczech takie, jeśli pracodawca się pyta takie pytanie, to mamy prawo do kłamstwa. To jest takie bardzo ciekawa, ciekawa sprawa, że prawo zezwala nam, żeby kłamać. Nie ma, nie ma <laughs> takiego drugiego przykładu, ale tutaj jest tak, że kobieta może to zachować dla siebie, żeby po prostu miała jakąś szansę, nie? Bo wiadomo, jeśli pracodawca usłyszy, że już jest dziecko w drodze, no to wiadomo, że wy, wybierze tą, tą drugą osobę. Także mamy tutaj takie prawo. Ale jeśli chodzi o to, że jest osoba zatrudniona, już pracuje i powstanie pytanie, czy no, jest w ciąży i, i kiedy w ogóle o tym mówi, czy musi o tym powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Powiem tak, powinna o tym mówić, dlatego że wtedy ma pewną ochronę ze strony prawa. Dlatego że jeśli pracodawca nie wie o tym, że kobieta jest w ciąży, a ma pewne czynności w pracy, które są, wymagają jakiś wysiłek czy cokolwiek, jest to oczywiście, że niebezpieczne.
Mhm.
Z drugiej strony jest też ważne, żeby pamiętać o tym, że um, wiadomo, że wiemy, że te pierwsze trzy miesiące są raczej takie krytyczne, te dwanaście tygodni.
Mhm.
Um, I pytanie jest, kiedy po prostu o tym powiedzieć. Generalnie jest tak, że prawo mówi, że ona powinna powiedzieć dla pracodawcy o tym, co nie znaczy, że musi.
Mhm.
Także e, powinna oznacza, że w danym momencie powinna o tym powiedzieć i ja bym radził tak, żeby po jakimś okresie odczekać pewien czas, powiedzmy te dwanaście tygodni, to jest ok.
Mhm.
Um, I wtedy poinformować pracodawcę, dlatego że pracodawca zwróci na to uwagę, żeby chronić tą osobę, żeby, tak jak już mówiłem, jeśli są jakieś czynności, które mogą zagrozić ciąży, żeby kobieta mogła powiedzieć, że ja tego nie robię lub pracodawca musi tutaj zaingerować.
Ja myślę też, że może nawet jeżeli mamy pracę biurową i tak coś mi nie grozi, to zawsze też warto wcielić się w skórę tego pracodawcy, że po jakiś czas nie będzie mnie w pracy i on musi też znaleźć zastępstwo.
Tak, to wtedy jest argument dla pracodawcy, że to jest, to jest bardzo fair, bardzo fair postawa, ale generalnie tutaj prawo chce chronić oczywiście, że, że kobiety ciąże i, i dlatego jest ta kwestia ta, że trzeba w danym momencie po prostu poinformować pracodawcę.
Mhm. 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 Pytanie kolejne. Czy pracodawca może mnie zwolnić, jeżeli dowie się, że jestem w ciąży?
No, oczywiście, że nie, bo chronimy jak najbardziej, chronimy w prawie dzieci, chronimy kobiety w ciąży.
Mhm.
<laughs> Także tutaj kobieta nie musi mieć żadnych, żadnego strachu, nie musi się obawiać tego, że straci swoją pracę, bo jest chroniona przez, pra- przez prawo, także pracodawca nie ma takiej opcji, żeby zwolnić.
Nawet w momencie, jeżeli są te pierwsze tygodnie początkowe, nie mówię pracodawcy, bo jeszcze nie wiem, obawiam się o swoje zdrowie i zdrowie dzidziusia, w momencie nawet kiedy nie poinformuję pracodawcy, a tak się zdarzy, że ma plan mnie zwolnić, to czy też prawo mnie w tym momencie chroni?
Tak, jak najbardziej.
Mhm.
Także jeśli jestem w ciąży, to prawo mnie chroni. Dlatego to, to nie ma znaczenia. Te, także to, co powiedziałem, te dwanaście miesięcy, dwanaście tygodni, to nie oznacza, że tak musimy robić.
Mhm.
Możemy też wcześniej zareagować. To jest indywidualna sprawa, ale tak mniej więcej można powiedzieć, bo jakiś okres trzeba zawsze oczek- odczekać.
Mhm.
Także to jest tylko taka, taka rada.
Mhm. A czy mógłbyś nam proszę powiedzieć, ja tutaj mam zapisane, co to jest indywidualny zakaz zatrudnienia dla pracujących kobiet w ciąży?
Mhm. Powiem to po niemiecku, żebyśmy, jeśli tutaj pracujemy, żebyśmy wiedzieli, co to jest. To jest tak zwany czy individuelles Beschäftigungsverbot.
Mhm.
To znaczy zakaz wykonywania pewnych czynności. Jest tak, że generalnie ciąża to nie jest choroba.
Mhm.
Także jeśli jestem w, w, jestem w ciąży, jeśli kobieta jest w ciąży, to oczywiście, że generalnie może pracować, chyba że ma jakąś pracę, która jest niebezpieczna, to, to wiadomo, to jest taka szczególna, szczególna sytuacja, ale generalnie kobieta może pracować, tak długo jak się dobrze czuje, to, to może pracować.
Mhm.
Ale są czasami pewne, pewne sytuacje, które są związane z naszym zdrowiem, czy z zdrowiem danej kobiety, które Nie pozwalają na to, żeby kobieta pracowała, mimo tego, żeby chciała. I tutaj jest kwestia taka, że trzeba porozmawiać z swoim lekarzem. Jeśli lekarz mówi, na przykład u mojej żony było tak, że ona była w ciąży z bliźniakami.
Hmm.
Także to i tak już bliźniaki to jest, um, to jest ciąża po prostu bardzo wrażliwa.
Hmm.
Um, I dlatego lekarz z konsultacją z lekarzem e, było tak, że po prostu moja żona dostała taki individuelles Beschäftigungsverbot, nie mogła wykonywać żadnej pracy już na samym początku właśnie ciąży, bo generalnie, tak jak powiedziałem, kobieta nie jest chora, jeśli jest w ciąży, także może pracować i pracodawca może też żądać, żeby, żeby się pojawiała. Wiadomo, że pracodawca musi zabezpieczyć, żeby zwolnić się z niektórych rzeczy w pracy, które, które są ciężkie dla, dla, dla takiej kobiety, ale generalnie może pracować, żeby zarabiać swoje pieniądze, bo dostaje przecież pełną swoją wypłatę. Jeśli lekarz stwierdzi, że, że, że to jest niebezpieczne i um, po prostu wypisze taką, takie zaświadczenie, no to wtedy kobieta nie musi się stawiać w pracy, dostaje pełną wypłatę, tak jakby pracowała. Um, także to jest indywidualna sprawa. Um, zawsze radzę, bo kiedy, kiedy jest taki przypadek, no to trzeba z lekarzem porozmawiać i się zapytać, jak to jest z moją ciążą. Czasami to jest, to jest bardzo konieczne, żeby to sprawdzić, czy mogę w moim zawodzie popracować, powiedzieć lekarzowi, to jest moje, mój zawód, to, to robię, czy to jest ok. Jeśli lekarz mówi, nie ma żadnego problemu, to mogę pracować, um, informuję swojego pracodawcę, ale jeśli jest taki problem, to wtedy nie muszę się niczego obawiać, że stracę swoje pieniądze, czy będę na chorobowym i jakoś spadnie mi stawka. Nie, nie muszę się niczego obawiać. Dostaję Beschäftigungsverbot i wtedy um, no, jestem w domu i, i troszczę się o to, co mam się troszczyć, o swoje zdrowie, um, a pieniądze pracodawca musi wypłacać.
Mhm. A jeżeli już dostanę taki indywidualny zakaz pracy, to jakie są moje dalsze kroki? E, Ten dokument z-, wysyłam do swojego pracodawcy?
Dokładnie, dokładnie. Lekarz wystawia takie zaświadczenie, to przekazuje dla pracodawcy i wtedy pracodawca wie, że okej, że nie ma co liczyć na mnie, dlatego że jestem zwolniona.
Mhm. I wtedy pieniądze są wypłacane przez pracodawcę na moje konto.
Tak jakbym pracowała.
Mhm. A czy po okresie sześciu tygodni, e, płatność przejmuje Krankenkasse, czy dalej płaci cały czas pracodawca?
Cały czas płaci pracodawca, dlatego że kobieta, jeśli dostaje Beschäftigungsverbot, nie jest chora.
Mhm.
Ona po prostu tylko nie może pracować.
Mhm.
Co oznacza, że pracodawca musi cały czas płacić pełny pełną wypłatę.
Mhm.
I Krankenkasse, oczywiście on może żądać zwrot kosztów z, od z kasy chorych, to może zrobić, ale generalnie matka się tym nie zajmuje, dlatego że to jest sprawa pracodawcy i on musi wszystko wypłacać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także to nie jest choroba. Inaczej, żeby nie mylić to, że bo generalnie jeśli chorujemy, to po sześciu tygodniach um, pracodawca już nic nam nie wypłaca, tylko to przechodzimy na, na kasę chorych i wtedy jest, dostajemy mniej niż nasza wypłata, ale to, jest, to, nie jest, to nie jest ten przypadek.
Mhm. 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 A jeżeli e, dostanę zwolnienie lekarskie przebywając w ciąży, będąc w ciąży, e, to czy tutaj e, te, obowiązują te okresy sześciu tygodni od pracodawcy i...
Dokładnie tak.
Mhm.
Sześć tygodni pracodawca zawsze płaci i później jeśli, ale generalnie jest tak, że jeśli naprawdę, że, że, że no pytanie jest, co to znaczy ta choroba, nie?
Mhm.
Jeśli, jeśli jest to po prostu, żeby zachować tą ciążę, no to lekarz wypisuje nie zwolnienie lekarskie, tylko po prostu zostaje Beschäftigungsverbot i wtedy i tak praca się kończy, ale pracodawca dalej płaci.
Mhm. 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 Ale jeżeli bym miałabym takie zwolnienie lekarskie, to też wtedy wypłacana jest pełna pensja?
Tak, do sześciu tygodni zawsze jest pełna pensja.
Mhm. Aha, a po sześciu tygodniach, jeżeli jestem w ciąży?
No jeśli jest, tak jak mówię, to, to zależy teraz od choroby, o, o co tam chodzi, czy to jest powiązane z, z ciążą, czy to jest jakaś, jakaś inna, inna kwestia.
Aha, tak. Mhm. Aha.
Um, jeśli to jest powiązane z ciążą, to ja zawsze bym <laughs> radził do tego, żeby się dogadać z, pracoda- z, z lekarzem, żeby on wystawił takie zaświadczenie i wydaje mi się, jeśli to jest powiązane z ciążą, to on i tak to zrobi.
Mhm. Mhm. Tak.
Dlatego ten problem wcale nie powstaje. Jeśli jest to jakaś inna przyczyna choroby, no to tak jak zawsze z każdą chorobą, sześć tygodni zawsze płaci pracodawca i później przechodzi do, na Krankenkasse, czy na kasę chorych.
Mhm. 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 A do którego tygodnia ciąży mogę pracować? Czy jest w ogóle w prawie taki przepis, do którego tygodnia wolno mi pracować?
Mm. No właśnie, sześć tygodni przed porodem, przed wyznaczonym terminem już nie mogę pracować. Wtedy to nie jest kwestia, czy lekarz mi to wystawi, czy nie. Prawo mi chroni, że nie mogę pracować i osiem tygodni po porodzie tak samo. Dlatego przechodzimy wtedy, coś się zmienia, jeśli chodzi o, o moją pensję. Wtedy kasa chorych, Krankenkasse przejmuje za każdy dzień, płaci trzynaście euro. Um, I jeśli to nie wystarczy, żeby wypełnić całą moją pensję, to resztę dopłaca zawsze pracodawca. Także oni sobie tutaj dzielą te koszta i ja wtedy dostanę od, dostaję od pracodawcy i od kasy chorych. Ja oczywiście, że muszę im wystawić jakieś zaświadczenie, kiedy jest data term-, czy termin, to wtedy oni mi wypłacają.
Mhm.
Później po porodzie muszę im wysłać zaświadczenie, że dziecko już się urodziło, tak zwany Geburtsurkunde, to wtedy oni wypłacają za te osiem tygodni pieniądze, a resztę dopłaca zawsze pracodawca.
I te dokumenty wysyłam do Krankenkassy.
Dokładnie tak.
Mhm.
Albo wysyłamy to, ale dzisiaj jest tak, że generalnie powinno się już mieć aplikację, czy i wtedy przez swoją apkę można sobie od razu wszystko to wgrać i wtedy to automatycznie to idzie bardzo, bardzo szybko.
Mhm. Mhm. Aha. E, czyli dostaję od swojego lekarza termin porodu, liczę to sześć tygodni, udaję się do lekarza, on wystawia mi takie zaświadczenie, że teraz sześć tygodni jest do mojego porodu.
Generalnie pracodawca e, powinien o tym wiedzieć um, i, i znać dokładny termin, kiedy po prostu już, bo on nie może mnie już zatrudniać w tym punkcie i, i dlatego on musi też o to, o to zadbać.
Mhm. Mhm.
A generalnie e, kasa chorych, oni wiedzą, znają ten termin, bo ja ich informuję o tym i oni po prostu automatycznie, kiedy dostają to zaświadczenie, kiedy jest termin, to oni mi te pieniądze wypłacają, um, a to, kiedy nie idę do pracy, no to jest już moim zadaniem, to oni nie mają z tym nic wspólnego.
Mhm. Mhm.
Także to ja muszę wiedzieć, plus pracodawca. To można sobie łatwo obliczyć sześć tygodni, kiedy to jest.
Mhm. Jasne. A co z moim powrotem do pracy? Czy po tym okresie po porodzie e, ośmiu tygodni, tak?
Mhm.
ośmiu tygodni, czy ja mogę przejść dalej na zasiłek macierzyński? Jak to wygląda?
Po porodzie jest takie coś jak Elterngeld w Niemczech, co znaczy, że mogę na trzy lata sobie rozłożyć te pieniądze, które otrzymuję z państwa, nie od pracodawcy.
Mhm. Mhm.
Ile, ile dostaję, no to zawsze zależy od tego, jakie miałem wcześniej zarobki. Także ostatnie dwanaście miesięcy, średnia moja netto, ile mam netto, wtedy z tego mniej więcej niecałe siedemdziesiąt procent powiedzmy, dostaję z państwa. Jeśli za mało zarabiam, to jest zawsze minimum, a minimum oznacza minimum czterysta euro.
Mhm.
Także każdy dostaje te czterysta euro, ale maksymalnie, bo też jeśli zarabiamy naprawdę dużo pieniędzy, co życzę każdemu, <laughs> ale maksymalnie tylko dostajemy miesięcznie tysiąc osiemset euro, także więcej, więcej nie można otrzymać. Także tutaj trzeba znowu składać wnioski, jeśli dziecko się urodzi, bierze się Geburtsurkunde, ściąga sobie z internetu właściwy wniosek o to, żeby dostać ten Elterngeld, się wypełnia to wszystko, to jest dużo papieru, dużo pytań.
Mhm. Mhm. Znamy biurokrację niemiecką.
Sam jestem prawnikiem, musiałem to wszystko wypełnić. Powiem, że bardzo trudny temat. <laughs> Niektóre pytania myślałem sobie, wow, <laughs> trzeba się nad tym kilka razy zastanowić, ale generalnie tam trzeba po prostu powiedzieć, bo są różne opcje. Można też wciągnąć partnera, można wciągnąć męża do tego, że mąż będzie mógł sobie dwa miesiące pobyć w domu, otrzymując z państwa pieniądze.
Także są różne modele, to sobie trzeba zobaczyć dokładnie, bo to nie da się tak ogólnie powiedzieć, różne modele, jak sobie rozłożyć te pieniądze.
Mhm. Mhm.
Można sobie dać w ciągu roku wszystko wypłacić lub podzielić sobie to na dwa lata lub na trzy lata, bo taka jest opcja do trzech lat.
Mhm.
I to wcześniej muszę zgłosić u pracodawcy, bo pracodawca będzie się pytał o to, jak długo pani chce zostać w Elternzeit, tak to się nazywa, także do trzech lat.
Mhm. Mhm.
Wtedy piszę do pracodawcy, że wybieram powiedzmy dwa lata lub tylko rok, niektórzy też tak wybierają, lub mogę, mogę to później zmienić także, że powiedzieć, że po roku czasu jednak stwierdzam, że to jest za mało i chciałbym to, to przedłużyć.
Mhm.
Także to jest kwestia, którą się wtedy załatwia z, z pracodawcą, nie?
A mógłbyś proszę powiedzieć, gdzie wysyłamy te dokumenty? Do jakiej instytucji? Jak ona się nazywa?
Eltern, Elterngeldantrag się wysyła do, do, do Familienkasse, tam gdzie się też składa Kindergeld.
Mhm. Kindergeld. Mhm.
Um, oni mają, generalnie powiem, to jest taki, um, taka zasada, obojętnie do jakiego biura wyślemy, te papiery dotrą do właściwego miejsca.
Aha. Okej.
Niektórzy o tym nie wiedzą.
Aha.
Ja nawet nie muszę wyszukać właściwego biura, ja mogę wysłać powiedzmy do mojego Bürgerbüro te papiery i wiedzieć o tym, że te papiery muszą dotrzeć do właściwego miejsca.
Mhm. Może wyjaśnimy, co to jest Bürgerbüro?
Bürgerbüro to jest tam, gdzie się zgłaszamy, kiedy się meldujemy, kiedy Urząd Miasta, dokładnie, tam gdzie otrzymujemy nasz dowód osobisty lub paszport.
Czyli taki urząd miasta. Mhm. Mhm.
Także generalnie w Niemczech jest tak, taka zasada, że tak naprawdę nie musimy wybierać. To jest tylko tak, e, tak gdybyśmy się pomylili, musimy się niczego obawiać, bo to musi dotrzeć do właściwego miejsca, to jest ich zadanie.
Gdybyśmy się pomylili. <laughs> Mhm. Okej. A możesz troszkę więcej powiedzieć a propos tych pieniędzy, które mogę otrzymać od państwa, wybierając opcję trzyletnią, dwuletnią lub e, roczną. Powiedzmy, że z mojego e, ostatniego rocznego wynagrodzenia wychodziło, że netto zarabiałam powiedzmy <laughs> dwa i pół tysiąca euro.
Mhm.
Na tej podstawie e, jest to liczone, mm, rozkładane na trzy lata lub na rok lub na dwa?
Tak jak powiedziałem, można różne modele um, konstruować, także um, generalnie tak można robić, właśnie, że się rozkłada.
Mhm. Mhm.
Jeśli, jeśli masz to, wiadomo, na cały rok rozłożone, no to dostajesz pełne pieniądze za ten cały.
Mhm. Wtedy dostaję całe to sto procent.
Tak, tak. A jeśli to przedłużasz, to wiadomo, to proporcjonalnie się wtedy zmniejsza.
Proporcjonalnie mniej.
Dokładnie tak.
Czyli też jeżeli na początku wybrałam rok, wypłacali mi rok pełną pensję, to później będę musiała coś dopłacić w tych kolejnych latach.
Nie, wtedy już się nic nie dostaje.
Już nic nie dostanę.
Jestem na Elternzeit, ale nie dostaję pieniędzy.
Mhm.
Także to też jest możliwe. Można sobie też tak wypłacać i sobie oszczędzać, jak kto woli, jak kto lubi.
Aha.
Em, A co z powrotem do pracy po Elternzeit? Czy ja mam prawo powrotu?
Absolutnie tak. <laughs> E, tak jak mówię, wcześniej informuję pracodawcę, że wybieram Elternzeit na dwa lata, czy na trzy lata, czy na rok.
Mhm.
Mogę to przedłużyć, tak jak już mówiłem.
Mhm.
I wtedy wracam normalnie do pracy i wszystko jest tak, jak było wcześniej. Także nic się nie zmienia, pracodawca nie ma możliwości, żeby zmienić jakąś e, moją umowę. Nie, wszystko zostaje tak, jak, tak jak było. Wracam um, i, i, i działam dalej.
A co jeżeli w międzyczasie moja umowa wygasła?
E, Jeśli, jeśli była to umowa z terminem, no to i tak by wygasła.
Mm.
Także to, to nie jest, bo to nie jest kwestia, że, że ktoś mnie zwalnia, tylko i tak by się to zakończyło.
Mm.
Dlatego generalnie, jeśli nie mamy jakiegoś terminu w naszej umowie, no to wszystko działa tak, jak wcześniej działało.
Mm. A czy w czasie Eltern, Elternzeit e, mogę prowadzić działalność e, gospodarczą w, w domu na przykład, która pozwala mi łączyć jedno z drugim?
Generalnie mogę, mogę, ale nie tak na pełny etat.
Mm.
Mogę sobie dorabiać, ale muszę to zgłaszać, dlatego że mogę sobie dorabiać, tylko że mogą mi wtedy obniżyć, jeśli za dużo zarobię.
Mhm. Mm.
Są różne stawki, to nie da się tak po prostu z głowy powiedzieć, ale dorabiać mogę.
Mm. Mm. Jasne.
Można sobie to tak porównać do takiego mini job.
Mhm.
Generalnie to nie jest jakiś problem, ale muszę to zgłosić.
Mm.
No i jeśli za, jednak za dużo zarobię, to można sobie sprawdzić w internecie, ile mogę zarobić, no to wtedy mi skracają.
Mm. Mm.
Także generalnie to nie ma takiego wielkiego sensu, bo sens tego Elternzeit jest naprawdę, żeby się poświęcić całkowicie dziecku.
Mm. Mm. Mm.
Chyba że nie ma jakiejś innej opcji, że muszę naprawdę um, pracować, dlatego że mi brakuje czy cokolwiek, albo muszę utrzymać swoją działalność, czy cokolwiek, no to wtedy jest to inna kwestia, ale tutaj muszę się z tym liczyć, że mogę wtedy e, po prostu ja zarobię, a państwo oszczędza.
Mm. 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 E, Wspominaliśmy o, chr- o zakazie pracy przy- sześć tygodni przed porodem, ale często też się zdarza, że ten poród nigdy nie jest terminowy, jest wcześniej lub później.
Mm. Mm.
Co jeżeli on się przesuwa?
Jeśli przesuwa, mam takie doświadczenie, że u nas non-stop się <laughs> przesuwał, także generalnie to nie ma wielkiego znaczenia. To po prostu, jeśli chodzi o pieniądze, bo mów, rozmawiamy o tym, że, że w tym czasie sześć tygodni przed porodem i osiem tygodni po porodzie, że dostajemy jakieś pieniądze, to się po prostu przedłuża, także nie mamy jakichś strat z tego powodu, no bo fajnie by było, gdyby wszystko <laughs> terminowo.
Mhm.
W Niemczech wiele się terminowo daje załatwić, a akurat porody jeszcze, jeszcze to jest niemożliwe, ale generalnie tutaj nie mamy żadnych jakichś negatywnych skutków, dlatego możemy się wyluzować w tym punkcie.
Mhm. <laughs> I czekać na swój poród.
<laughs> Dokładnie.
Omówiliśmy już temat pracodawcy i zatrudnienia. A co w przypadku, jeżeli prowadzę swoją działalność gospodarczą? Czy mam jakieś prawa?
Prawa mam oczywiście, no wtedy jestem swoim szefem, także jeśli chodzi o przepracowanie się, no to muszę sama, sama się regulować w tym, w tym punkcie, to nikt mnie tak nie, naprawdę nie chroni.
Mm.
Um, no wiadomo, że nie dostaję w tym czasie, te sześć tygodni przed porodem, nie dostaję żadnych pieniędzy, no bo nie ma takiego.
Ani osiem tygodni po?
Ani osiem tygodni po. Elterngeld? Oczywiście, jak najbardziej tak.
Mhm.
E, także tutaj muszę po prostu tylko udowodnić, ile zarabiałam ostatnie dwanaście miesięcy. To jest bardziej skomplikowana sprawa niż u tego, który ma swoją wypłatę, ma swoje rozliczenie i widać, ile netto zarabiał, bo to trzeba wszystko właśnie oddać do biura, trzeba wszystko to skopiować i wysłać.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
A jeśli mam swoją działalność, no to wtedy muszę pytać się swojego doradcę finansowego, który mi da jakiś opis moich dochodów, bo chodzi o netto, nie chodzi ile mniej więcej obracam pieniędzmi, tylko co mi zostaje w kieszeni.
Mhm. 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 Mhm.
I wtedy to wysyłam do tego biura, gdzie składam ten wniosek o Elterngeld i to samo się dzieje. Oni obliczają to, ile jest, ile mam netto miesięcznie średnio i wtedy z tego dostaję swoje niecałe siedemdziesiąt procent.
Mhm. Mhm. Różnica jest tylko taka, że nie mam tego sześciu tygodni przed i ośmiu tygodni po.
Dokładnie tak.
Hmm. Dziękuję Ci bardzo, Damian, za tak szczegółowe rozwinięcie tego tematu, bardzo ważnego dla każdej przyszłej mamy. E, nie mamy się bać. Pracodawca nas nie zwolni.
Nie, na pewno nie. Dużo rozmawiać z lekarzem, to jest ważne. Pytać się, czy akurat może lepiej będzie, jak zostanę w domu. Lekarze tu są otwarci, na pewno porozmawiają i jeśli jest taki przypadek, że jednak lepiej chronić ciążę, bo to jest najważniejsze, dziecko jest najważniejsze, praca poczeka.
Dokładnie. E, a Was, kochani, zachęcamy do subskrybowania, komentowania i lajkowania naszych odcinków. Jest nam bardzo miło, kiedy widzimy, że oglądacie i, e, i czytamy Wasze komentarze o tym, co Was porusza i o tym, co chcielibyście usłyszeć od nas w kolejnych odcinkach. E, każdy nowy odcinek we wtorek o dwudziestej. Zachęcamy Was do oglądania i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia. Życzę wszystkim dobrej ciąży. <laughs>
<laughs> Do zobaczenia, cześć.
Cześć.